Johnson Johnson, kojarzycie tą znaną firmę, która przez dekady sprzedawała puder dla niemowląt z domieszką azbestu. I serio, rodzice posypywali pupki swoich dzieci rakotwórczym pyłem, a firma siedziała cichutko i liczyła miliardy pieniążków. No, dopóki sądy nie zaczęły wystawiać im rachunków z dziewięcioma zerami. Brawo, to są geniusze. W końcu ktoś połączył pielęgnację noworodka z chemioterapią na raty. To jest ten poziom korporacyjnej troski, który po prostu uwielbiam. Nie martw się, mamo. Twój maluszek będzie świecił dosłownie, bo azbest lubi się wbijać w płuca i to na całe życie. W reklamach mamy słodkie bobaski, anielską muzyczkę, a w składzie azbest. Ale spokojnie, firma przeprosiła, więc nie ma problemu. Oczywiście dopiero po tym, jak przegrała sprawy na miliardy dolarów, bo nic tak nie mówi dbamy o twoje dziecko, jak ugoda sądowa opłacona z zysków z tego samego pudru. Jeśli kiedyś zastanawialiście się, jak daleko może posunąć się korporacja dla zysku, to macie odpowiedź. Johnson Johnson dosłownie sypało rakotwórczym gównem na najwrażliwszą skórę świata i nazywało to delikatną pielęgnacją. Brawo, no po prostu legendy, legendy. A którą firmę prześwietlić następną? Piszę proszę w komentarzach, jeśli macie pomysły, i udostępniajcie dalej.